Cześć i siemanko. Dzisiaj opowiem Wam o samochodzie, który kupiłem dla siebie. I co? Pewnie pomyślicie, że to pewnie kolejny Mercedes, o którym będę zachwalał, jakie to Mercedesy są super. Otóż zaraz zobaczycie. Przyszła potrzeba mieć własne, prywatne auto, które mógłbym właśnie zarejestrować. I powiem szczerze, no szkoda mi było wydawać na jakieś jedno z tych aut, które mam, 200 zł, żeby później pogonić na sprzedaż. A więc co? Pomyślałem sobie, 7000 powinno wystarczyć. Tak naprawdę na początku faktycznie jechałem po Mercedesa C-klasę. Myślę, kupię sobie ładną C-klasę, w tych pieniądzach spokojnie coś ogarniemy, aby niedaleko, aby na szybko. No i wiecie, co się okazało? Patrzę te ogłoszenia, patrzę, patrzę, bo nie był to przymus, żeby Mercedes, patrzę, co jeszcze można kupić. Nawet znalazłem jakąś Passata B6, co jeszcze było z ciekawszych, Skoda Octavia była, jakoś do Skody nie mam przekonania. Aż tu moja żona patrzy i mówi, jest, znalazłam. Za 7,5 tysiąca złotych był wystawiony taki sobie samochodzik, który tam stoi, zaraz wam pokażę. Marka jak marka, nie najgorsza. Miałem jedno auto tej marki, bardzo fajne, bardzo się sprawdziło. Było też innych parę, które się nie sprawdziło. A więc idziemy. Idziemy z kluczykiem. Niektórzy pewnie wiedzą już po kluczyku, jaki to samochodzik jest. A to jest Volvo V50. Kupiłem go naprawdę czysto przypadkowo. Auto było wystawione za 7,5 tysiąca złotych. No i co? Powiem szczerze, szkoda by było mi wydawać na coś innego, co nie jest Mercedesem. Jednak ma parę plusów i parę minusów. Pierwszym z plusów na pewno są felgi 18-calowe. Kołpaczki dołożyłem, ja już sam, co prawda. Czekały chyba na to auto już z 2 lata i nie mogą tych kołpaczków sprzedać. Przednie felgi są, jak widać, troszeczkę na ręciko zrysowane. Z tyłu jest super i samochód jeździł po mieście, więc nie ma co się dziwić. Zaraz Wam pokażę całe autko. I lecimy. Tak jak mówiłem, autko jeździło sobie po mieście. Ma tutaj parę takich Ma tutaj parę takich, no jakby to powiedzieć, obcierek parkingowych. Tak wygląda, prezentuje się całkiem, całkiem nieźle. Naprawdę robi robotę. Ten tył, ta strona również była przytarta. O tak jak na zdjęciu. Powiem szczerze, że chciałem na początku wymieniać, myślę, a mi to nie przeszkadza. I samochód raczej zostanie, więc może kiedyś, jak mi się zachce, będzie za dużo gotówki, to sobie zrobię. A na razie, tak naprawdę co ja zrobiłem? Posprejowałem go tylko w kolorze, pociągnąłem zderzak do góry i jest. I o dziwo, tak dobrze dobrany lakier. Tak naprawdę to jest koło pół godziny roboty było. I praktycznie idealnie. Tutaj, o, nawet na kamerze troszkę widać. Powiem szczerze, że na żywo widać to bardzo, bardzo słabo. Jest oczywiście jeszcze ta klapa, którą mam zamiar jakoś wyciągnąć, ale to nie przeszkadza. Jedziemy dalej, obejrzymy sobie, o kurczę, krzaki. Tutaj wszędzie jest fajnie. Jak widać, tutaj jeszcze jest coś takiego, ale to wszystko da się zrobić garażowymi metodami. Tutaj z przodu oczywiście też. No ale to lekka przecierka. I mówię szczerze, samochód jest na tyle nudny, na tyle nic wyjątkowego, że jest naprawdę zajebiaszczy. Bo gdy jedziesz sobie 210 po autostradzie, oczywiście w Niemczech, bo tylko i wyłącznie w Niemczech w takich prędkościach można jeździć, w środku jest komfortowo. Mimo że niczego nie ma, jest tak naprawdę wszystko. Cóż by tu chciałem powiedzieć? No na pewno te felgi robią swoje. Może póki jesteśmy tutaj, zajrzymy pod maskę, a pod maską... Co pod maską? Silnik pod maską. Wszystkim dobrze znany dwulitrowy diesel, 136 koni. Ma jakiś tam drobny zaciek od strony filtra paliwa. To też da się zrobić, to też nie jest żaden problem. Ale autko naprawdę się zbiera. Spalanie w tej chwili około 6 litrów na 100 km. Mam to autko zaledwie 3 dni, więc jeszcze do końca nie wiem, jakoś nie liczyłem za bardzo. Fakt, że zrobiłem nim już pewnie z 500 km będzie. Ale to wiecie, zawsze się tankuje za stówę i póki się zaświeci rezerwa, wtedy kolejna stówa. Ale co, zapraszamy do środka, zobaczymy, co tutaj jest fajnego. Autko na pierwszy rzut oka może i skromnie wyglądać, ale Ma tak naprawdę wszystko, czego by się chciało. Ach, słoneczko nam świeci. Ops, muzyczkę wyłączę. Co? Radyjko, które naprawdę gra, zmieniarka na 6 płyt. Gra naprawdę bardzo dobrze. Łapie nawet w piwnicy, nawet w garażu łapie radyjko. Wszystko jest fajnie. Klimatyzacja automatyczna. Klima działa, a podgrzewanie siedzeń, co najciekawsze, też działa. Cztery elektryczne szyby, wszystkie też oczywiście działają. Niby nic nie ma, ale wszystko jest. Mimo że to wcale nie jest najwyższe wyposażenie, bo dałoby się trochę dołożyć, ale czego chcieć na codzienny użytek? Jest kierownica wielofunkcyjna, jest tempomat, światła automatyczne, ksenony. Więc co? Kontrola trakcji, skrzynia sześciobiegowa, 6 biegów, więc to musi zapierdalać.
I pamiętajcie, nie ma lipy. Trzeba pakować.
No ale cóż, pewnie zobaczyliście kolejny minus, jakim jest podsufitka, która jest też do zrobienia, bo podsufitka jest zdarta. Czyli sama dykta jest, ale ktoś zdarł sobie tą wykładzinę. Mam to zamiar zrobić i zrobię, ale kiedy, nie mam pojęcia, bo to jest na tyle brzydka rzecz, ale na tyle nic nie wnosząca, jeżeli ja to naprawię, że troszkę to się zejdzie, znając mnie. Auto na pewno jest bardzo wygodne, to jest przede wszystkim, bo ja będę tym jeździć, tak? To ma jeździć, nie stać. Z tyłu miejsca może nie jest jakoś zbyt dużo, ale ono jest. W tej chwili moje siedzenie jest ustawione tak do jazdy dla mnie na co dzień. Jak widać, kolana się mieszczą, lecz jakieś tam rozwalić się za bardzo nie można. Są dwie zapalniczki, to bardzo ważne, bo jeżeli się jedzie z kimś, a wiecie, tam nawigacja, tam coś jeszcze, tam coś jeszcze. Tyle. Jedziemy do bagażnika. Siedzenia są wykonane z takiego fajnego materiału, naprawdę bardzo fajnego. No i cóż, kupując kombiaka, na pewno każdemu <laughs> zależy na dużym bagażniku, którego tutaj za bardzo nie ma. Ale powiem szczerze, ten, kto potrzebuje dużego kombiaka, musi naprawdę, niech sobie pomyśli, czy mu to potrzebne, ponieważ ja mam dwójkę dzieci i to autko spokojnie wystarczy na taki codzienny wyjazd, nawet jakbyśmy mieli pojechać na dłużej. Jeden wózek, parę torb, wszystko się mieści. Otwieramy.
Roletka oczywiście w standardzie. Jak widzicie, bagażnik nie jest to jakiś super duży. Weszła moja, że tak powiem, awaryjna torba. Baniaczek też awaryjny. No i cóż, i kończy się. Ale jeden wódek się zmieści, parę torb się zmieści i mi się wydaje, że wszystko jest fajnie. No tutaj mamy jeszcze taki fajny schowek. Nie wiem, co tutaj można zmieścić, ale coś tam wejdzie. Opa, dalekawo trochę. Autko niestety posiada parę takich gniotek. Tak na złość teraz nie mogę znaleźć. O, takich gradowych jakby. O, tak będzie widać. Nie wiem, na pewno jeszcze jest parę na masce. O, widać je na pewno, jak jesteśmy pod kątem. To jest nieuniknione w samochodzie, które kupiłem za 4900 zł. Tak naprawdę 50 km od siebie. Ubezpieczenie, przegląd praktycznie na rok. Wszystko jest. Czego wymagać więcej? Jak Wam się podobało to autko? Piszcie w komentarzach. Wchodźcie na mojego Instagrama oraz Facebooka. Subskrybujcie mój kanał, stawiajcie łapki w górę. A w następnym odcinku, który będzie w następny weekend, wyłonimy zwycięzcę konkursu z filmiku tutaj. I to będzie tyle. Siemanko!